To, że zdecydowana większość dzieci oraz młodzieży polskiej nie lubi chodzić do szkoły, jaką serwuje nam system edukacyjny, to jest fakt. Każda dorosła osoba, a na pewno zdecydowana większość uważa, że wynika to po prostu z lenistwa uczniów. W mega skrócie, jak wygląda polska edukacja. Mnóstwo schematów, mało elastyczności, brak kreatywności, dużo oceniania, mało uświadamiania, ciągły krzyk i presja, mało uśmiechu. Jak w takim systemie może się czuć dziecko, młodzież, jak dorosła osoba nie byłaby w stanie pójść do takiego miejsca z uśmiechem na twarzy? Czy w taki sposób jesteśmy w stanie rozwinąć ucznia? Uważam, że nie. Kompletnie. Czy jesteśmy w stanie zrobić więcej, żeby pomóc danemu uczniowi, żeby go zainspirować, żeby go zachęcić, żeby sprawić, że jego działania w szkole będą dla niego przyjemne i dadzą mu kompetencje do tego, żeby w przyszłości jako dorosła osoba radziła sobie lepiej. Czy jesteśmy w stanie to zrobić? Uważam, że tak. Przede wszystkim musimy spojrzeć na każdego ucznia w szkole indywidualnie. To, jakie ma lepsze strony, jakie ma słabsze, czym się bardziej interesuje, czym mniej. Jeżeli masz z czymś problem, próbujemy go zachęcić. Nie ciśniemy zbyt mocno, bo to działa kompletnie w odwrotną stronę. Czasami warto odpuścić pewne rzeczy, żeby przerzucić to na coś, co da efekt. Czyli daję przykład. Jeżeli ktoś jest słabszy z matematyki, nie męczmy tej osoby nie wiadomo jak mocno. Spróbujmy gdzieś tam te podstawy wprowadzić do życia, ale wyeksplorujmy rzeczy, które są mocniejsze. Załóżmy język polski, gdzie fajnie mówi, dobrze czyta, ma fajne predyspozycje. Pogłębiajmy to, rozwijajmy to bardziej. To da efekt. Dlaczego system edukacyjny jest tak mi bliski? Po pierwsze, przez 40 lat obserwujemy ciągle to samo, bo jeżeli chodzi o polską szkołę, zbyt wiele się w tym temacie nie zmienia. Do studiów jakoś się doczłapałem, więc to jest kolejny argument. Troszeczkę w szkole popracowałem. To też jest jakaś dla mnie informacja i wiedza na ten temat. Przede wszystkim praca nauczyciela powinna bardziej być skoncentrowana na działania z uczniem.
Nie działania z dokumentami, z przepisami, z takim systemem, który tak naprawdę on nic nie wnosi do życia ucznia. Kompletnie. To jest rzecz, która powinna zostać natychmiast zmieniona, a nauczycielom radzę w relacjach z uczniem w niektórych momentach schować jego do kieszeni, bo trzeba wziąć pod uwagę to, że każda osoba ma różne problemy, ma różne przeżycia, ma różne chwile. Tym bardziej młoda osoba, która potrzebuje wsparcia dorosłej osoby, a nie obrażania się, krytykowania, oceniania i narzucania jeszcze dodatkowej presji. Gwarantuję Wam to, że to da efekt, bo nie sztuką jest zbudować ucznia i dzieciaka, który jest ciągle podporządkowany, który ciągle się słucha, który ciągle dobrze pracuje, wykonuje nasze polecenia. Sztuką jest odkryć w osobie, która ma mnóstwo problemów, która sobie nie radzi w codzienności i dać mu narzędzia do tego, żeby w tym świecie, który jest tu i teraz, radził sobie coraz lepiej. A to jest niesamowita wartość.